Hejo, hejo, hejo! Z tej strony cała ekipa Aleksy, czyli Aleksaa i...
Nikola!
Jesteś głupi i głupek. Tak, wszyscy jedziemy, słuchajcie, na obóz w Wiśle, obóz z nami. Jest to pierwszy obóz nie koński, nie konny, dla osób, które po prostu nie chcą jeździć konno lub nie jeżdżą, lub nie lubią, a chcą z nami spędzić wakacje. Także taki obóz powstał i jedziemy tam jako goście. Także widzimy się na miejscu. Wiem już, że wszystkie obozowiczki są już od wczoraj, jakoś popołudnia, wieczora na miejscu w Wiśle. My dojeżdżamy dzisiaj i już nie mogę doczekać, bo z tego co wiem, jakieś zagadki dla nas poszykowały. Także słuchajcie, będzie się działo. Będzie też bardzo fajny hotel z basenem. Także jedziemy do Energylandii, więc będzie bardzo, bardzo dużo atrakcji i zabieramy Was ze sobą. Zapraszamy! Po wielu godzinach podróży dotarliśmy i idziemy szukać obozowiczów. Co tu jest? Elo mordy, mamy dla Was sześć zadań. Poszukajcie stołu bilarda, tam znajdziecie następną wskazówkę. Chcemy z tego odcinek. <laughs> Dobra, Nikola, my już robiliśmy dużo zadań na obozach, teraz twoja kolej się wykazać.
Idziemy. No to idziemy na dół pewnie.
Mamy stół do bilarda.
Brawo, odnaleźliście bilard. Teraz mamy dla was kolejną wskazówkę. Szukajcie jej w tym pomieszczeniu.
Tam jest coś w kaloryferze, czy nie?
To chyba nie to. <laughs>
Nie, to jest kostka do bilarda. Nie podpinać beczki, no co? To, to chyba nie to. E, może w tych dziurkach od bilarda.
Tu jest.
Tak? O.
No, dobra. Czytaj.
Miejsce, w którym robisz sześciopak, a Mati omija je szerokim.
A to co mamy dalej?
Tam znajdziecie kolejną wskazówkę.
Dobra, no to szukamy.
Siłownia. Jesteśmy?
Ja tam nie wchodzę.
Macie omijaj.
No chodź. Chodź, Mati, my tu przyjdziemy dzisiaj ćwiczyć.
Już pierwszy raz w siłowni.
Dobra, jesteśmy w siłowni.
I szukamy.
Hmm. E, nie możemy znaleźć wskazówki na siłowni. Ona jest taka duża. Nie ma. Może ktoś ukradł, serio.
Tutaj jest.
Jest?
Chyba. Albo tak, jest.
Jednak Mati nie omija. Dobra, Mati dziesięć pompek, Ola dziesięć przysiadów, Nikola dziesięć pajacyków. Do dzieła.
Zaczynasz. Raz, dwa, trzy, cztery. Mati jedną ręką. Pięć, sześć. Mati bez rąk.
Dobra, przechwytuj aparat i teraz dziesięć pajacyków.
Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
I co dalej?
Co ty robisz?
Po wykonaniu ćwiczeń zapraszamy na taras. Tam czeka na was kolejna kartka.
Tam czeka na was kolejna kartka. A gdzie jest taras? Ej, Mati, ja biorę tą kartkę, ale twoje zdjęcie tu zostawię.
Klej to
Niech, niech ludzie to widzą. No zostaw to zdjęcie tu.
Nie. To jest gorzej lepiej papa.
No zostaw. No zostaw to.
Dobra, kolejna wskazówka.
A tu jest.
Znajdźcie w ogrodzie cztery kartki. Dobra.
Znajdźcie w ogrodzie cztery kartki. O masakra.
Cztery kartki, tak?
Ej, ale to jest ładnie w ogóle.
Szukaj, szukaj.
To trzeba drzwi.
Jednak dobrze, że wzięliśmy Nikolę. Robi wszystko za nas. Jeszcze dwie. O, super.
A co tam jest? Pokaż mi. Pokaż mi i szukaj.
O, już mam cztery. Dobra, wszystkie są. Proszę bardzo. Kajcie na, na parkingu.
Szukajcie na parkingu.
Co to może znaczyć?
Parking to był, żeby szukać na parkingu.
O Boże. O Jezu, jeszcze tu lecę. Ola! Ratunku! Teraz będą hobby horse.
Ty na telefon nagrywa?
Cool, fancy.
Gejowy taki. No wiadomo.
Bądźmy szczerzy, no.
Teraz dostaniemy swojego hobby horse'a. Nie mogę się doczekać.
Siwego.
Jak, jak tę łaciatą, brzydką primę.
Już masz.
Robimy hobby horsy, każdy swojego. Będzie wielkie tworzenie. Mati, co ty robisz? <laughs> Hello.
Robimy.
To będzie prima. Jak jej jeszcze tak pomarzysz flamastrem, to będzie prima.
Tak.
<laughs>
Nie, bo to będzie ciemny kasztan.
Dobra.
Oddaj to, to jest moje. Ale zapomniałeś piłki do środka włożyć.
Boże, ale to jest syf, nie mogę.
Tak się idzie do sklepu w środku miasta. Proszę bardzo. Woo! <laughs> Drugi dzień obozu i zaczynamy od pójścia na basen. Jeszcze tam nie byliśmy. Także zobaczymy. Idziemy. O Boże. A gdzie my dzisiaj jesteśmy? Hello. Energylandia. Mati, zobacz, stoisz pod kolejką, na którą zaraz pójdziesz.
Jadę do domu!
Nie.
Mati, wsiadasz na to!
Na Hyperiona.
Wsiadasz na to!
<laughs>
Musisz na to wsiąść.
Mamy mapkę, ale to jest wielkie.
Albo z Anią. My. Bo ja nie chcę sobie. My tutaj idziemy.
Jak Gardaland we Włoszech, w którym byliśmy.
Czekaj, ja też chcę zrobić zdjęcie.
Ekipa.
Może ktoś to położyć na podłodze?
Obowiązkowo na ekipę. Mati?
Wersą, ja chcę zobaczyć Wersą!
<laughs>
Tam są Warsaw! Połóżcie to na podłodze. Energylandia, świetna zabawa przez cały dzień.
Ale impreza!
Energylandia.
Na, na co czekamy?
Na e, kolejkę, na R M F Dragon.
R M F Dragon. Zaraz wsiadamy.
No.
<laughs> Zaraz pojedziesz. Idę teraz z jedyną odważną na to oto wysokie wodne. Tak, odważyła się. I będziemy jechać w wodzie tam. O, tak właśnie, w takiej kłodzie.
Super.
Dobra, idziemy. Ale to jest wysokie, masakra.
No.
Damy radę.
Ale będzie super.
Na razie płyniemy lajtowo, a potem będziemy wjeżdżać na tą górę. Tam. <laughs> O, właśnie, tam będziemy zaraz. Ale tego wam już nie nagram. <laughs> Pokaż się! Jaka jazda! Boże! Musicie na to iść!
Bardzo ładnie, bardzo ładnie i półsiad. Półsiad robimy? Półsiad. Bardzo ładnie. Pomachajcie!
Mati wsiada na kolejkę dostosowaną do jego wieku, I Q i wszystkiego. <laughs>
Eee, moja czapka.
Jesteśmy wysoko. Mati!
Pomacham.
Mati! O! O! <laughs> Tu jest. Zobaczcie, jakie widoczki.
O, i to jest ta rzeka. Ja zobaczę, jak oni na tym... Ha, ha.
Wow, tu byłyśmy przed chwilą, właśnie tutaj. Tak zjeżdżałyśmy. Tu.
Ja chcę... Nie, ja na to nie jadę, ja na to na to nie jadę.
O, i do wody. <laughs> Jesteśmy w kole młyńskim.
Pažiūrėk, mes dar pusę nepakilom į tą medinę kopą.
Wszystko ładnie widać.
Krysia ma wysoko.
Matai?
Gdzie my znowu jesteśmy? I to w pierwszym rzędzie będziemy najbardziej mokre, słuchajcie.
A ja się już teraz mniej boję.
Najmocniej mokre będziemy. Na Anakondzie teraz jesteśmy, słuchajcie. Jest tak ładnie.
Cześć, witam wszystkich. Oto jestem w Stegnie. W dwa tysiące dwudziestym roku drugi raz w Stegnie. Relacja ze Stegna.
Ja wodę na basen.
Jak tam u was, bo my mokrzy?
Ja chcę jeszcze raz.
Super!
Ja chcę jeszcze raz, serio, możemy jeszcze raz? Na chwilę. Ola, możemy jeszcze raz.
Możemy jeszcze raz. Zobaczcie, jakie mamy super zdjęcie z Anakondy. Aż dwa razy poszliśmy. I zobaczcie, na tym zdjęciu wydarzyło się więcej niż w całym moim życiu. <laughs> Całe mokre, ale szczęśliwe. I szukamy teraz naszej restauracji, gdzie mamy obiad.
Ale fajnie. Oj, sorry. No.
Mamy przerwę na obiadek i potem znowu. Hello! <laughs> Mati na takiej wysokiej kolejce. I uwaga.
<laughs> Subskrybuj. Mokry?
Lubimy cię! A to się...
Teraz się kręcimy po rzece.
My mamy tutaj tyle atrakcji.
No.
Profesjonalne.
<laughs> Ale super.
O, tam Mati krzyczy.
To Mati krzyczał tak.
Tam Mati krzyczy.
Wszystkie głupie dźwięki to wydawał.
To Mati.
<laughs> Tak, to Mati.
I ekipa.
Ej, patrz jak tu ładnie.
I jak...
Coś dla relaksu, czyli krzesełka. <laughs>
A my tam byliśmy. Pokaż, Ola, gdzie my byliśmy.
Tam na najwyższym byliśmy, tam wszyscy. Energylandia ma również strefę wodną, basenów, którą teraz zwiedzamy. Również jest ogromna, tu są jakieś zjeżdżalnie, tam są jakieś zjeżdżalnie, o, proszę bardzo. Idziemy wszystko zobaczyć.
Chodźmy, co?
Idziemy na zjeżdżalnię.
Idziemy. Aha, zgadzasz tamtego?
Ogólnie to e, tak, dzieciaki mnie tak dzisiaj wymęczyły.
Zapraszam na kanał Matiski.
Byłam na wszystkim, prawie, na prawie. I tak mi się chce wymiotować.
Ja też prawie byłem na wszystkich.
No ta dla dzieci, Mati, <laughs> że mi jest niedobrze.
Maria, no i co?
Muszę sobie odpocząć.
Piotrek Raś jako trzeci, Marcin Wierzyński, później Kacper Adamczewski, a Willy, kilka kombosów na początek. Teraz będzie zdecydowanie trudniej. Zatrzymanie motocykla na przednim kole. Fachowo nazywa się stoppie, jest to manewr bardzo trudny.
Ej, ej! Ej, ej! Oj! Za mordę go trzeba trzymać! Się rzuca! Start! Zawodniczka wystartowała. Dużo utytułowanych. Zawodniczka nie spieszy się, a to prawidłowo. Brawo! Zdecydowany. Start!
Za... Od tyłu!
No i